Parę słów dzisiaj o psach. Kukurydza stoi jeszcze na pniu. To jest taki kawałek obwodu, który nie bardzo nadaje się do polowań zbiorowych, bo nie bardzo jest go jak obstawić. Tam przez krzaki widać jeszcze bloki. W tamtą stronę jest długo, długo nic, parę obejść gdzieś tam w polach. Tam ciągnie się rzeka i są fest bagna i stary zbiornik przy młynie. Trzciny, zwalone drzewa, nikt tu nie chodzi oprócz łosi i dzików. Natomiast dziki tutaj czasami siedzą. I to jest obwód, w którym w niedzielę będę podkładał psy. Będziemy mieć polowanie zbiorowe. Mimo to dzisiaj zabieram tutaj nasze Brytany. Azja, chodź. Już zaczyna nosem pracować. Zabieram nasze Brytany, żeby obleciały to. No, trzeba je co jakiś czas zabrać, zwłaszcza w sezonie, żeby były w dobrej kondycji, bo one się trochę po tym w przerwie między polowaniami zapasły, więc pracują nad mięśniami. No i też, żeby się wdrożyły do pracy. Ale właśnie z kolegami ustalamy miejsce, coś, co nie będzie pędzone, więc jeżeli by tu były dziki, jak jakieś spotkamy, będziemy strzelać, jak będą na strzał. A jak się stąd przemieszczą, to nie przeszkadza, nawet pomaga, bo będą w innych regionach obwodu, będzie łatwiej je opolować. Parę słów o psach. To jest system, jest dużo systemów teraz do śledzenia psów, ja używam tego. Dobrze jest mieć jakiś system, to zdejmuje bardzo dużo stresu o to, gdzie są psy, nie? Bo te psy czasami mogą pójść za zwierzyną daleko, potem my się martwimy, gdzie te psy poszły, a tutaj mamy wtedy informację, gdzie są. One reagują na komendy dźwiękowe. Tak, zbiegnie do nas Azja, bo przyszła, poszła daleko, chodź, dobra. Dziewczyny, siadać, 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 siad, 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 siad. I dobrze jest, jak się podkłada psy, mieć chociaż taką kontrolę, żeby dały radę na chwilę usiąść. Jak dają radę na chwilę dłużej usiąść, to znaczy, że jest dobre panowanie nad psami. Nie, to nie jest wymóg. Mogą być psy, które działają jak Messerschmitt, niezależny elektron i są świetnymi psami do znalezienia zwierzyny i wypnięcia jej na myśliwych, ale praca z nimi jest trochę bardziej uciążliwa. Dobra. I ostatnie parę rzeczy, nie? Bazę dobrze jest nosić w taki sposób, żeby była pod ręką, się nie gubiła, sobie doszyłem pasek, obszyłem, żeby mnie nie uwierało, wszedł. Fajkę palę, bo lubię, ale tak naprawdę ona też nam pokazuje dym. Bo dymie pokazuje nam wiatr, nie? I to ułatwia, zwłaszcza w lesie, kiedy ten wiatr kręci. I zachęcam do palenia, natomiast mi się sprawdza. Generalnie psy dobrze pracują pod wiatr i trzeba to uszanować. To znaczy dużo lepsza jest efektywność pracy z nimi, jak się im nie przeszkadza w tej robocie. Nie? Czyli jeżeli tu mamy ten taki, powiedzmy, matecznik, czy ostoję, czy miejsce, czy bagno, czy trudne miejsce, gdzie psy mają to przepracować. Nie trzeba się samemu tam pchać, bo to są psy, ale dobrze jest wypuścić je, czy pójść z nimi kawałek tak, żeby mogły pójść pod wiatr. Wtedy one szybciej znajdują, ogarniają się w sprawie. I też, jeżeli pod wiatr polecą w niezbyt duży obszar i za chwilę wrócą, to wiem, że nic tam nie ma, możemy się nie przedzierać przez pokrzywy, jeżyny, trzciny i trzęsawiska, tylko możemy zmienić miejsce. I trzecia rzecz ważna, podkładacze oczywiście każdy ma swoje przyzwyczajenia. Nie trzeba wydawać mnóstwo pieniędzy, żeby polować z psami. Tak naprawdę najdroższą tutaj rzeczą w tym zespole to są oczywiście psy, zaraz po nich to jest zestaw z obrożami i do namierzania nich. Ubranie podkładacza powinno być wygodne i adekwatne do pogody. Ja lubię bawełnę i lubię baranie skóry. Jak mocno pracuję w jeżynach, to zakładam jakieś ochraniacze na nogi. Broń. No właśnie, to będzie zagadka pod filmem dla specjalistów. Co to za broń? To jest z małej regionalnej rusznikarni. Rusznikarnia zajmuje się wypiekaniem chleba i robieniem broni myśliwskiej. Dla ułatwienia powiem, że kaliber jest 12,70 i ja preferuję akurat, jeżeli chodzi o psy i podkładanie, broń gładkolufową, z tego powodu, że amunicja do niej nie przejmuje się patykami. A tutaj jest tak, że z psami albo się strzela z bliska, ale w gęstym, albo się w ogóle nie strzela, więc to nie musi daleko latać. Natomiast chcemy, żeby się nabój, pocisk nie rozbijał, bo często psy są blisko, chcemy mieć panowanie nad tym, gdzie ten pocisk leci i miał, no powiedzmy, zdolność dziurawienia zwierzyny, czyli odpowiednią moc obalającą, która zgodnie z klasycznymi doświadczeniami Lagarda i Thompsona z 1911 roku, nomen omen, jest wprost zależna od średnicy pocisku, na przykład takiego. Ja to już promuję dobre, bo polskie. Firma w ogóle mnie nie sponsoruje, ale Wam powiem, że mi się W8 sprawdza. Są opinie, że te pociski do broni gładkolufowej mają tendencję do rykoszetowania. Szczerze mówiąc, nie miałem jakichś dużych problemów z tym, jak do tej pory. I dobrze jest ich mieć trochę, tych pocisków, nie? Nabojów. Znaczy lepiej, nikt jeszcze nie płakał z tego powodu, że miał 3 za dużo, ale zdarzyło mi się 2 razy przynajmniej, że miałem jeden za mało i trzeba było dzwonić po kolegów, bo zwierz był, który wymagał dostrzelenia, a już nie było czym. Także lepiej jest mieć ich trochę więcej niż trochę mniej. Więc wrzucamy jakieś tam pestki. Na zupełnym luzie, więc jest ryzyko, że dziki się trafią. Bierzemy psy. Szukaj dzik, leć. Leć, szukaj, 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 leć. I idziemy. Poszukaj, poszukaj. Daj, daj, kluska. Dawaj coś, dawaj, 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 dawaj. Daj mnie stwora. No dobrze.
Poszukaj, poszukaj. Poszukaj, poszukaj. A jakie masz buty? Takie masz buty. To chodź bardziej bokiem. <laughs> I polowanie z psami to mniej więcej wygląda zawsze tak samo. Czyli to jest spacer, tylko jest taka wymówka, że on nie jest bezproduktywny, bo się jest na polowaniu. Nie, czyli jak ktoś lubi łazić po lesie, to indywidualne polowanie z psem jest z wyboru. Ale trzeba lubić chodzić, bo faktycznie tych kilometrów trochę robimy. Tych trochę robimy i to może być bardzo efektywne polowanie, ale ta efektywność zawsze wynika z kilometrów, które się przerobiło i przeszło. Przeszło w polu, czy w lesie, czy w trzcinach, czy w bagnach, czy w nawłociach. Nic nie przychodzi jakby lekko, lekko i za darmo. Trzeba też, no, trzeba wyrobić sobie pewne zaufanie do psa. To znaczy, jeżeli i pies musi też wyrobić sobie zaufanie do człowieka i wtedy to dobrze działa. Znaczy, jeżeli pies wejdzie w jakieś chaszcze nieprzebyte i zaczyna głosić, to jak jesteśmy opolowani i pies jest opolowany, to wiemy, o czym on mówi. On inaczej głosi, jak jest na tropie, inaczej głosi, jak jest na tropie lisa, inaczej jak na tropie dzika, inaczej jak tam się potknął, inaczej głosi, jak jest twarzą w twarz ze zwierzyną. Jest pewny wysiłek, trzeba włożyć w to, żeby nauczyć, żeby respektowały zwierzynę płową, bo w naszych warunkach tutaj środkowej Polski powiedzmy, że jeleni jest nie za dużo na zbiorówkach, w większości łowisk, a na indywidualnych w ogóle jakby jelenie są poza naszym zainteresowaniem. No a sarny to z natury swej, każda sarna jest zawsze atrakcyjna dla psów, więc to wypracowanie, żeby one nie ganiały za sarną, jest trudne, ale też koledzy, którzy nie mają jakby doświadczenia z psami, czasami się oburzają, że psy pogoniły za sarnę. Za sarną prawda jest taka, że jak one odpowiednio długo biegają, i nie ma tych dzików, to jak im sarna spod nóg pójdzie, najczęściej te psy szczekną parę razy i przynajmniej jakiś kawałek pogonią, zanim sobie przypomną, że im nie wolno i wrócą. W każdym razie jest w którymś momencie taka chwila, że pies zaczyna głosić i głosi na poważnie. Głosi na poważnie, zakładamy, że jest przy dziku. I teraz są jakby dwie sytuacje. Jedna to jest sytuacja polowania zbiorowego, gdzie podkładamy, jesteśmy w formie podkładacza, naganiacza, dla tych, którzy są mniej zorientowani. Czyli gdzieś tam jest linia myśliwych, myśliwi, którzy czekają na zwierzynę i wtedy możemy iść najkrótszą drogą do tego miejsca, gdzie psy głoszą. Jak robimy hałasu, jeszcze lepiej, dziki się ruszą. Dobrze jest uwzględnić mniej więcej, gdzie jest linia i tak podejść, żeby ewentualnie je zmotywować do ruszenia w stronę linii myśliwych. A jeżeli gdzieś tam po drodze wejdziemy na tego dzika blisko, będzie możliwość bezpiecznego oddania strzału, to znaczy bezpiecznego, że nie w kierunku linii, z kulochwytem, to najczęściej kulochwyt wynika z kątów, jest tak blisko, że po prostu ta kula kulochwytem jest ziemia. I bezpiecznego dla psów, no to możemy oczywiście dzika strzelić. Inna sytuacja jest, jak jesteśmy na polowaniu indywidualnym. Nie? Czyli czy to jest polowanie takie, że idziemy w tej sprawie, żeby upolować jakieś mięso do lodówki, czy realizować plan, czy nie wiem, odstrzał sanitarny. Czy jest taka sytuacja, że uczymy psa, no to wtedy wkładamy więcej wysiłku w to, żeby tego dzika, jak już go znalazły, faktycznie strzelić. No i wtedy ważne jest, żeby jednak podchodzić pod wiatr. Podchodzić pod wiatr i wykorzystywać hałas, który robią psy. To znaczy raczej idziemy wtedy, kiedy one głoszą, nie śpieszymy się, nie robimy za dużego rumoru, no i pilnujemy tego wiatru. Jeżeli jest naprawdę mocne granie, no wydaje się, że tutaj ich dużo nie będzie w tej chwili, przynajmniej, bo te opolowane już przyszły do nas, a mała jeszcze lata. To staramy się podejść pod wiatr. Hałas nas, jeżeli psy głoszą, hałas naszego podchodzenia najczęściej nie płoszy tak zwierzyny, jak nasz zapach. Czyli to jest ważne, żeby tego wiatru pilnować, więc musimy być zorientowani, jak ten wiatr wieje. I jak jest wyraźny wiatr, to jest prostsze, tak jak dzisiaj, o, brzozy się kołyszą, w większym lesie może trochę pomóc to, co czujemy na policzku, czy właśnie jak ktoś pali, to na przykład dym, czy różne takie device z talkiem, jak afrykańscy myśliwi robią. Chociaż w osobistym doświadczeniu z tym talkiem nigdy nie próbowałem, nie miałem, wydaje mi się, trochę przerost formy nad treścią. Ale wtedy pilnujemy, żeby podchodzić pod wiatr, no i idziemy powoli. Znaczy jak już pies gdzieś tam tańcuje, głosi, to czasami ten dzik potrafi być bardzo blisko, a my możemy go nie widzieć, bo dzik też ma taką tendencję, że się stara schować. Więc on będzie w jeżynach, będzie w pokrzywach. No i to jest kwestia tego zaufania, to znaczy my ufamy temu, że jak pies głosi, to on nie szczeka na pusto.
Więc idziemy tam, ale pies ufa też nam. Czym bardziej jest opolowany, tym bardziej. Że jeżeli wejdzie w jakieś gęstwiny i głosi tam tego dzika, to my tam pójdziemy i staniemy za tym psem. I to czasami są takie sytuacje też stresujące, że tam się odbywa jakaś walka, taka prawdziwa walka, że dzik szarżuje psa, pies może mieć problemy, no i należy jakby, należy być w tym zespole, to znaczy pies kryje nasze plecy, my kryjemy plecy psa, czyli zasuwamy w te krzaki na cito i stajemy w obronie psa. Ale jeżeli powiedzmy tam się jeszcze nie żrą, tylko pies przy jakiejś kępie gęstych zarośli głosi, no to tutaj już zaczynają się takie trochę szachy, bo jeżeli jesteśmy w odległości 10-15 metrów od tego dzika, to on wie, że my tam jesteśmy. On może nie być pewny, w jakiej sprawie my tam jesteśmy, ale on wie, że tam jesteśmy, będzie się nie ruszał, albo będzie starał się umknąć nam w taki sposób, żebyśmy go nie zobaczyli. Więc to już wymaga trochę jak w tańcu, nie? Czyli trzeba poczuć tą melodię, trochę wyczuć dzika, wyczuć siedlisko i tak go wypracowywać, żeby w końcu dał miejsce na strzał. To, co nas interesuje, to są te vital zones z angielskiego, czyli strefy wrażliwe, witalne, czyli tak naprawdę interesuje nas komora, czyli serce, ten region tutaj w okolicy powiedzmy łokcia, łopatki u dzika. Ale w praktyce najczęściej idziemy w stronę tych najlepszych strzałów, czyli strzałów na komputer, czyli pomiędzy oko a ucho, albo na linii skrzyżowania ucho z okiem, ucho z okiem, jeżeli mamy od frontu, czyli wypracowujemy taki strzał, idziemy powoli. Teraz jak to jest z tym takim zagrożeniem? Psy są szarżowane bardzo często. Nie? Czym jest bardziej śmiały pies, on wie, na co sobie może pozwolić, on skraca ten dystans. Różne psy mają różny styl pracy, ale najfajniejsze są takie, które głoszą dzika i ich jest naprawdę dużo. I czekają na myśliwego, który podejdzie, podkładacza, nie? Czyli głoszą z takiego dystansu tam 7-6 metrów, także wiemy, gdzie iść, ale ten dzik stoi. Natomiast widząc myśliwego, czy na gest od myśliwego, czy po prostu na sam jego widok, zaczynają tego dzika bardziej popychać i on równie często uchodzi do tyłu, jak szarżuje na psa, dając nam możliwość strzału. Tam nie ma dużo czasu na ten strzał, no ale jest jakaś tam możliwość. <laughs> I co do szarżowania. Paradoksalnie odyńce szarżują rzadko albo bardzo rzadko. Odyńce to oportuniści. Odyńce, czy to będą wycinki, czy będą pełnowymiarowe odyńce, to oni najczęściej dają tyły, szprycha i uchodzą. Uchodzą, czasami się zatrzymają w innym miejscu gdzieś, gdzie tam będzie wataha. Natomiast generalnie uchodzą. Inna jest sytuacja, kiedy mamy do czynienia z watachą, gdzie jest kilka loch, przelatków, warchlaków i tak dalej. Wtedy najczęściej któraś z tych loch jest ofensywna i jeżeli miałem takie sytuacje, że Pies był cięty przez dzika, nie? Czy był autentycznie pod dzikiem, szarpany przez tego dzika i zestrzeliwałem dzika z psa, to zawsze była to locha. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację, że samiec atakuje, no to to już jest w momencie, kiedy mamy do czynienia z postrzałkiem, czy tam zwierzęciem ranionym w innej sytuacji, jeżeli jest na przykład raniony wypadkiem samochodowym, czy strzałem na linii, czy strzałem z jakiegoś polowania gdzieś tam dalej, no to czasami są odyńce, które potrafią po strzale przejść dwa obwody i w innym zalec i psy je po prostu znajdują i zaczynają z nimi tańcować. My podchodzimy, strzelamy. One potrafią szarżować, ale tylko jak są w jakiś sposób już napoczęte, czyli są ranione. Zdrowe samce najczęściej uciekają. Także należy się spodziewać, że jeżeli w jakimś miejscu dzik gania psy, to może to być locha, bo najczęściej to jest locha. I teraz dla tych myśliwych, którzy mają duże tabu w strzelaniu do loch, to może nie być najlepszy sposób polowania, bo te duże dziki to przeważnie będą lochy. Jeżeli mamy polowania zbiorowe, sezon polowań zbiorowych, zupełnie norma, strzelamy. Strzelamy wszystkie dziki we wszystkich klasach. Do tego służy plan łowiecki, do tego służą odstrzały sanitarne. Musimy wyjmować dziki z poszczególnych klas. Jeżeli mamy tą porę roku, tak jak teraz, jesień, zima, jesteśmy na polowaniu indywidualnym, też nie ma problemu w tym, że strzelimy od czasu do czasu lochę. Natomiast jeżeli jesteśmy bardzo ufiksowani i chcemy strzelić właśnie warchlaka albo przelatka z tej watachy, no to wtedy gra jest jeszcze lepsza, zabawa jest ciekawsza, bo obejść lochę, która gania psa i wypracować sobie strzał na przelatka czy na warchlaka, no to jest taki niższy procent sukcesu, dużo niższy procent sukcesu. To się czasem udaje, tam raz na 4 razy mniej więcej, czasami mniej. No ale jest ciekawe, to jest właśnie, to daje emocje, więc też polecam. I teraz co jeżeli w ogóle, właśnie, co się stanie, jeżeli psy wchodzą w zwarcie? Różne psy mają różny styl. Ja lubię tak naprawdę, jak one nie wchodzą, nie tną się z dzikiem. To są psy gończe, one są od tego, żeby zwierza znaleźć i głosić. To nie są psy chwytające. Gończe polskie mogą pracować w takim stylu, że chwytają. Jeżeli one są tego nauczone, są często cięte, czasami może być rozsądne zaopatrzyć się w kubraczek ochronny. Czy to z kewlaru, czy tam z innych urządzeń. Jest parę firm, także polskich, które to produkują. I to może być rozsądne, przy czym to też daje ograniczenie pewne, że w ciepłej porze roku może być trudno z tym polować, bo się pies po prostu przegrzewa. Natomiast teraz jesienią jest już jakby prościej.
Natomiast jeżeli mamy psy, które no, na co dzień nie wgryzają się od razu w tego dzika, tylko go po prostu głoszą, to i tak co jakiś czas będzie dochodziło do cięć, do zwarć. No i wtedy odpowiedzialnością podkładacza jest to, żeby tego psa ratować. Czyli no, trzeba mieć w sobie ten poziom śmiałości, odpowiedzialności i fair play, że jak jesteśmy w jednym zespole, nie, i ten pies wlazł w te trzciny i tam głosi i słyszymy, że się dzieje, no to trzeba spiąć pośladki, zawiązać sznurowadła w gumowcach i tam zasuwać za nim, nie zostawiać psa na pastwę losu. Może to być trochę stresujące, no ale tak wygląda życie, no to jest walka. Więc rozważ, co cię kręci, ale bardzo ci polecam i bardzo ci polecam właśnie nasze polskie gończe, bo mamy świetną rasę, świetną użytkowość. Większość linii jest jeszcze dobrze użytkowych, one weszły w warsztat FCI i ZKWP niedawno, więc tam się powoli trochę wradzają, są niektóre linie bardziej wystawowe. Moje są trochę mało wystawowe, brzydkie są, ale to są, tam sobie poszła właśnie Azja, a w sumie to Irga od Edka Hałdysza i to są suki właśnie po niej. Ona jest bardzo wyszczekana, bardzo użytkowa, nie bardzo wystawowa. Idziemy, dajmy jeszcze im szansę, może tam za 200 metrów jest następny taki gęsty spłacheć jeżyn, czy jak niektórzy mówią jarzyn albo ostrężyny i tam jeszcze może jakiś rozbójnik leżeć. Tu chodzi przynajmniej jeden pojedynek, który ryje ładnie łąki. Jest jedna większa wataha i jedna mniejsza wataha. Są kukurydze na pniu, więc obejdziemy tutaj do końca i potem weźmiemy chłopaków z samochodu, żeby też sobie polatali, pójdziemy w następne ostrężyny i uznamy to za spacer zaliczony.